Cześć, witajcie. Czekajcie chwilę, niech się tu ogarnę. O, dobra. W dzisiejszym odcinku krótka prezentacja mojej kolejnej modyfikacji, jeżeli chodzi o Qbrick System One. Znacie już mojego kosza przerobioną na skrzynkę montażową. Ciekawostka taka, dodałem ważną rzecz do tej mojej skrzynki torby montażowej, przydającą się w moim fachu. Jak dobrze wiecie, pracuję na wysokościach, robię dachy. I dziś do mojej torby, którą zabieram na montaże, domocowałem takie uchwyty, dzięki którym mogę na wysokości, na dachu, niezależnie od kąta nachylenia, mogę zamontować tą skrzynkę, nie martwić się, że mi ona gdzieś tam z wysokości spadnie. Nie wiem, czy to będzie widać. Postaram się tak szybko to ogarnąć. Odepniemy, żeby to było miało ręce i nogi. Mam tutaj zrobione uchwyty. Może dam to bliżej, będzie nam lepiej to będzie to lepiej wyglądało. Momencik, momencik. Dobra, mamy to. Mam tutaj zrobione uchwyty z płaskownika, zamykane, które nie przeszkadzają w użytkowaniu z włączeniu kolejnymi skrzynkami. Zobaczcie. Są to takie uchwyty, dzięki temu jestem w stanie, gdzie mam kawałek materiału, w stanie zamontować skrzynkę na każdym dowolnym elemencie, na desce, łacie, nawet za blachę w szczycie w kalenicy, nie ma z tym problemu. Zobaczcie. W tym momencie ja jestem w stanie pod każdym kątem zaczepić moją skrzynkę, torbę narzędziową, można powiedzieć, skrzynkę narzędziową, o, i mieć wszystkie graty zawsze pod ręką. Nie muszę kombinować, robić jakichś schodków, stopek i tak dalej, i tak dalej. Płaskowniki, prosta sprawa, wygięte do elki, zamontowane na prowadnicy. Ja tu mam akurat na śruby M14 gwintowanej, gdzie mi się to fajnie wszystko chowa w skrzyni, pyk. Nie przeszkadza w użytkowaniu, a naprawdę robi robotę. Podpatrzyłem ten patent, nie powiem, że wykonałem, wymyśliłem go sam, tylko podpatrzyłem z mojej starej torby montażowej, dekarskiej, którą Dostałem za punkty w Roto, bodajże w Roto albo tak, w Roto, jak nie dobrze pamiętam. I właśnie tam też taki patent był, więc naprawdę fajna sprawa. Ja tylko troszeczkę zmodyfikowałem, ponieważ u mnie to mocowanie jest kapkę wyższe, głębsze, szersze. Dzięki temu mogę zaczepić również za krokiewkę, która ma 7-8 cm i w niczym nie przeszkadza, nie tylko za jakieś tam drobne elementy typu 2,5 cm, 4, 5 i tak dalej. W moim systemie się naprawdę to sprawdza, bardzo fajny patencik. Dzięki temu, tak jak wspominałem, mogę zamontować moją skrzynkę narzędziową na danej połaci i obrabiać sobie na spokojnie, przypuśćmy komin lub tam wstawiać okno i mieć wszystkie podstawowe narzędzia zawsze pod ręką. Nie muszę kombinować przy pasie, przy spodniach, przy szelkach i tak dalej. To by było na tyle. Dam Wam delikatne zbliżenie, byście zobaczyli, jak to wygląda. Dajcie znać w komentarzach, czy w Waszym przypadku by się to sprawdziło. Moim zdaniem nawet przy montażu fotowoltaiki też mega rozwiązanie, ponieważ takie rozwiązanie możemy wykonać z każdą skrzynką, z każdą torbą narzędziową. Tu nie ma w tym problemu. Ja akurat mam w Qbricku, bo mi to odpowiada. Tyle. Łapeczki w górę oczywiście zapraszam. Nie zapomnijcie o komentowaniu i subskrypcji i dzwoneczku, by być na bieżąco z moimi filmikami. Do następnego. To by było tak było na szybkiego. Pozdrawiam. Cześć!